Na swoje.
Tak.
Swoje chłopcy.
No, no tak też tylko bywamy.
Dzień dobry. Przede wszystkim wam mówię dzień dobry.
Dzień dobry!
Goodbye.
Sayonara.
Sayonara. Ha. Thank you very much.
O, Tak.
<laughs> Thank you very much. Co słuchać u was nowego?
How do you do?
Piosenka przypomni ci, że ktoś na ciebie czeka, że ktoś jest z daleka, samotny jak ty.
How do, how do you do? How do you do?
No, honowe ty.
How do you do?
Hune! Hajne no luka site.
O kurwa, hiszpańskie! Rozmowa!
Honomano.
Kurwa mać!
Horomano.
Do you speak English?
Olokapti.
Yes, I do.
O si a. No my. Minutu.
<laughs> A może wino tu, wino tam.
Ha, no guys.
<laughs>
Yes, yes, ja na banan.
Do you speak English?
No, no, piki se karawato tula.
O monę sebe?
Hoba lola.
Are you ready?
<laughs> No, que se no me debe, sí, yo, ya, ya.
Do you wanna see me?
No, no, weekend, no weekend cuando va psicólogo.
Do you wanna see me?
Ah, no, fair. No, no, no me debe ser.
Ej, kurwa.
To jest kierownik, kierownik tylko nagrywa. Dobra.
Kierownik zamieszania.
Dobra, nie szkodzi. Nie szkodzi. Goodbye.
Ale jak tam już zdrówko? Powodzi się?
Co?
Powodzi się?
Nie.
A powodzi, po wodzie chodzi się?
Powo- a już powodzi. A już powodzi.
Po wodzie chodzi się!
A to macie, macie,
Ale wiadro fajne. Na ryby akurat, no.
proszę bardzo.
Nie, dzięki. Za mała dziura.
<laughs> Ta mała dziura. <laughs>
Pokrywkę bym musiał wziąć.
No nie, ja sam nie odkrywałem. Bo nie mogę.
No przez nogę, dalej mogę.
<laughs> Oj, wy chłopcy, radarowcy, tam za górą stali, rower, <coughs> rower mu zabrali. Chłopcy już się cieszą, jak on idzie pieszo. Jedzie sobie dzielnicowym na rowerze, tam za lasem stali, rower mu zabrali, chłopcy już się cieszą, niech on idzie pieszo. Uhaha!
Nie, nie.
No tak.
Jeszcze coś, jeszcze coś.
Wszystkie babki pogareli, nikt jej zamóż nie bierze. Postawili ją na góry, niech jej zajczyk poje miód. Oj, góra, góryczka, garo wysoka ja, i rozłączyła nas strona daloka ja. Jak my się kochali, to było nas dwoje. Jak się rozpraszczali, było nas troje. O tak?
Dobra, starczy kręcenia.
Goodbye.
Dalamy.
Gumba z Wietnamu.
No.